mama. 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 Ciocia. Ciocio. Bogusia. Marek. Gusia. Marek. Mama. Mama. Tata. Tata. Ciocia. Ciocia. Bogusia. Marek. Gusia. Marek. Mama. A mama. A mama jak ma na imię? Irena. Irena. Irka. M Powiedz Irka. Mama. Mama. Irka. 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 <gryzki> <gryzki> Krzyś. mama. Hmm. chodź mama. Krzyś. Krzyś? Krzyś? Krzyś. Irka Paki Irka Paki Irka Maki A ciocia? Powiedz ciocia. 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 Bogusia? Bogusia.